Budowa trzech zadaszonych wiat, nowe kontenery oraz prasa do makulatury i P E T. Zakład Oczyszczania Miasta Mysłowice unowocześni PSZOK Południe przy ulicy Piaskowej w Brzezince. Projekt Nowoczesny PSZOK dla Mysłowic Południowych polega na stworzeniu wzorcowego i zgodnego z najnowszymi trendami ekologicznego punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Pod koniec kwietnia bieżącego roku Z O M podpisał umowę z Urzędem Marszałkowskim na dofinansowanie.
Ten PSZOK, który funkcjonuje na ulicy Piaskowej, jest zbudowany czy zagospodarowany w połowie. Teraz otrzymaliśmy dofinansowanie na między innymi utwardzenie terenu tej drugiej części PSZOK-u, na postawienie wiat, które będą ochraniały postawione kontenery i również na te kontenery, które będą, z których będą korzystali mieszkańcy do wrzucania odpowiednich frakcji odpadów.
Z O M zakupi także prasę do makulatury i P E T będzie też promować proekologiczne postawy oraz zwiększać świadomość wśród mieszkańców Mysłowic.
Z takich ciekawych rzeczy i bardzo ważnych i wartościowych to jest to, że również dostaliśmy dofinansowanie na działalność ekologiczną, edukacyjną właśnie w tym zakresie, czyli informowanie mieszkańców o sposobach segregacji, informowanie mieszkańców o funkcjonowaniu PSZOK-u i tego typu działania związane z działaniami ekologicznymi. Już pierwszy element został zrealizowany, to znaczy wydaliśmy swoją gazetkę taką proekologiczną związaną z segregacją odpadów, ale i z innymi aspektami ekologii w mieście. To gazetka Mysłowice Czyste Miasto.
Teraz jeszcze czas na zapytania ofertowe, zakupy i prace remontowe, by już wkrótce zmiany w PSZOK na ulicy Piaskowej były widoczne. Całkowity koszt zadania to prawie trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych, z czego Z O M otrzymał ponad dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego.